Cześć, witam Was na moim kanale, a dzisiaj Wam pokażę, jak zrobić o takiego właśnie fikołka. Pierwsza rzecz, o której musicie pamiętać, to mu musimy kucać. Widzicie, kucam, a nie klęczę jak do modlitwy, ani stoję jak do chodzenia, tylko kucam. Odpycham się wtedy rękami, ale pamiętajcie jeszcze jedna ważna rzecz. Głowa musi być na mostku, tam gdzie mostek chroni serce. Jeżeli jesteście dziećmi, to zapytajcie się dorosłych, co to dokładnie jest. Tak to ma wyglądać. Pamiętajcie jeszcze, musicie się odpychać rękami. Nie ma takiej sytuacji, że dotykacie głową, bo wtedy możecie sobie złamać kark. A tego byśmy nie chcieli. Ale jeżeli zrobicie prawidłowo fikołka, o tak jak ja, to nic sobie nie zrobicie, tylko musicie uważać. Jeżeli robicie to pierwszy raz, to zachęcam do pomocy rodziców. Jeśli chcecie więcej takich filmików, to wpadajcie na